W scenerii ogrodu państwa Buzalskich w Orlu koło Kościerzyny opowiemy Państwu, jak zadbać o iglaki. Nasz program to skuteczne sposoby na piękny i zadbany ogród.
Przyczyną wewnętrznego brązowienia igieł świerka jest najczęściej żerowanie dwóch szkodników: pajęczaka, przędziorka sosnowca oraz mszycy świerkowej zielonej. Aby poprawnie rozpoznać oba te gatunki, powinniśmy przypatrzyć się starszym igłom. W momencie, kiedy zauważymy charakterystyczne objawy ich szarzenia bądź początek opadania igieł, w tym momencie jak najszybciej musimy podjąć odpowiednie środki zaradcze. Pytanie oczywiście pozostaje takie, jak rozpoznać żerowanie pajęczaka, czyli przędziorka sosnowca od mszycy świerkowej zielonej. W przypadku mszycy świerkowej zielonej pierwsze objawy występują bardzo wcześnie, czasami nawet już pod koniec marca bądź na początku kwietnia. Charakterystyczną cechą żerowania tej mszycy jest żółknięcie i zrzucanie igieł. W momencie, kiedy zaobserwujemy tego typu objawy, powinniśmy przypatrzyć się igłom po ich spodniej stronie i w tym miejscu powinniśmy zaobserwować właśnie żerujące mszyce. Jeżeli już te mszyce zobaczymy, wtedy musimy jak najszybciej podjąć odpowiednie kroki zaradcze. W tym celu polecamy zastosowanie środka owadobójczego, szybko działającego o nazwie Karate. Preparat ten stosujemy jak najszybciej, natychmiast po zaobserwowaniu pierwszych uszkodzeń. Zabiegi powinniśmy wykonywać jak najwcześniej, ponieważ w późniejszym okresie żerowania zrzucanie igieł jest tak gwałtowne, że praktycznie stosowanie tego preparatu już będzie miało dużo mniejsze uzasadnienie. Jeżeli byśmy chcieli podjąć odpowiednie działanie, ale w kierunku stosowania preparatów bardziej naturalnych, możemy zrobić to samo, stosując środek zalepiający mszycę, czyli Agricole. W jednym i w drugim przypadku najważniejsze jest to, o czym wcześniej wspominaliśmy, aby zabiegi przeprowadzić odpowiednio wcześniej, tak żeby mszyca nie zdążyła rozwinąć swojej populacji i w związku z powyższym, żeby nie następował objaw gwałtownego zrzucania igieł. Drugim gatunkiem, o którym wspominaliśmy, jest przędziorek sosnowiec. Przędziorek sosnowiec jest pajęczakiem.
Jego szkodliwość nie jest może tak spektakularna jak mszycy świerkowej zielonej, ponieważ nie następuje tutaj gwałtowne opadanie igieł, natomiast często igły są poszarzałe, a u ich nasady możemy obserwować delikatną pajęczynkę. Oczywiście najlepszym sposobem, żeby zaobserwować żerowanie tego szkodnika, byłoby zaopatrzenie się w jakąś lupę i oglądanie, czy już te pajęczaki występują na roślinach. Natomiast my dla Państwa mamy nieco prostszy sposób, ponieważ wystarczy, aby pod roślinami, gdzie podejrzewamy, że występuje przędziorek sosnowiec, podłożyć sobie białą kartkę papieru i lekko tymi roślinami potrząsnąć. W tym momencie, jeżeli rzeczywiście przędziorek sosnowiec będzie żerował na igłach, to na kartce papieru będziemy mogli zaobserwować szybko poruszające się pajęczaki. I w tym momencie oczywiście również powinniśmy jak najszybciej wykonać odpowiednie zabiegi. W przypadku przędziorka sosnowca również stosujemy preparat Karate Zeon oraz naturalnie skuteczny środek Agricole. W jednym i w drugim przypadku niezmiernie ważną sprawą jest to, aby środki zastosować wcześniej, jak najszybciej, jak tylko przędziorek sosnowiec wylęga się ze złożonych na pędach jaj. Ma to miejsce w zależności od rejonu w naszym kraju mniej więcej od początku maja do końca maja. Dlatego im wcześniej wykonamy tego typu zabiegi, tym skuteczność zwalczania będzie zdecydowanie większa. I jeszcze musimy uwzględnić dwie bardzo istotne informacje. Przede wszystkim do właściwego zwalczania przędziorka sosnowca musimy używać do zabiegu bardzo duże ilości wody. I druga niezmiernie istotna informacja jest taka, że powinniśmy takich zabiegów wykonać przynajmniej 2-3 w odstępie 7-10 dniowym.
Kolejnym szkodnikiem, często występującym na iglakach, jest ochojnik świerkowy.
Ochojniki to bardzo specyficzna grupa mszyc. Część gatunków żerujących na świerkach tworzy takie charakterystyczne galasy. Okres zwalczania ochojników jest bardzo krótki, dlatego dość szybko musimy przystępować do opryskiwania. Wiosną, kiedy tylko pojawiają się nowe przyrosty świerków, czyli to będzie mniej więcej w okresie kwietnia, powinniśmy wykonać 2-3 zabiegi środkiem karate, środkiem kontaktowym, w takim celu, aby nie dopuścić do wytwarzania takich charakterystycznych galasów przez zaczynające żerować po okresie zimowym larwy mszyc.
Trzy najczęściej występujące szkodniki na iglakach to mszyca świerkowa zielona, pajęczak przędziorek sosnowiec oraz ochojnik świerkowy. Zabiegi stosujemy bezzwłocznie po zaobserwowaniu szkodników. Dla mszycy świerkowej jest to przeważnie przełom marca i kwietnia, dla przędziorka maj, a dla ochojnika kwiecień.
Szkodniki te skutecznie zwalczy preparat Karate Zeon, a w przypadku mszycy i przędziorka warto zastosować naturalnie skuteczny Agricole. A teraz mamy dla Państwa ciekawostkę.
Zamieranie końcówek pędów, charakterystyczne dla występowania wielu chorób grzybowych, może czasami być mylone z objawami żerowania nietypowego szkodnika, jakim jest licinek jałowcowiaczek. Licinek jałowcowiaczek jest motylem, którego larwy wgryzają się w wierzchołki pędów i drążą dość długie tunele, co w konsekwencji prowadzi do zamierania końcówek pędów. W tej chwili nie ma jeszcze opracowanego skutecznego sposobu zwalczania tego szkodnika, dlatego najlepszym sposobem jest usuwanie zaatakowanych pędów i należy to zrobić jak najszybciej.